Powiedziała mi jeden dzień i tyle, no. A ja chciałem normalnie być.
I co masz zamiar? Toczyć się już teraz?
Nie. Mam zamiar tam jechać, ale niech mnie przyjmie w końcu. Normalnie.
No jak nie pojedziesz, to się nie przekonasz. Co masz takie oczy dziwne?
A, no,
Gdzie spałeś?
A gdzie? No gdzie spałem, no gdzie spałem? Na klatce, no.
To jedź tam.
I dzisiaj nie, jutro pojadę.
A ty jesteś, chłopie, głupi, wybrałeś ulicę, kurwa.
A, no, wiesz. Dasz piątkę? Rapio.
Nie wiem, czy mam.
Ja jutro przyjadę tam do niej. Powiadom ją, że rano przyjadę.
Słyszałem, że na obiady chodzisz.
Chodzę, oczywiście.
Się pytała.
Co?
Się pytała Werka.
Wiem, chodzę, chodzę.
Czekaj, Kurwa, gdzieś tu miałem, ale kurwa, nie wiem.
Chodzę, no. Bo muszę. Rower muszę. O, nie rzucą.
Nie zachlej się, tylko tyle ci powiem, bo...
Nie.
Wyglądasz, czekaj, oddaj tą kartę pamięci. Wyglądasz, chłopie, 3 razy gorzej niż... Przez 2 dni się tak stoczyłeś, chłopie, mi ludzie wysyłają zdjęcia, że stoisz tutaj.
Nie stoję.